Zamknij oczy i odpręż się. Odpręż całe Twoje ciało. Stań się świadomy przestrzeni. Stań się świadomy Twojego mostka, znajdującego się w przestrzeni. Poczuj wielkość przestrzeni, którą zajmuje środek Twojej klatki piersiowej, znajdującej się w przestrzeni. Odpocznij. Twoja świadomość w środku Twojej klatki piersiowej, w przestrzeni. Stań się świadomy wielkości przestrzeni za Twoimi plecami, wokół Twojego tułowia, które znajduje się w przestrzeni. Skup się na przestrzeni swojego gardła, znajdującego się w przestrzeni. Poczuj wielkość przestrzeni, którą zajmuje Twoje gardło w przestrzeni. Poczuj wielkość przestrzeni wokół Twojej szyi, poza gardłem, w przestrzeni.
A teraz zniż swoją świadomość do przestrzeni z tyłu Twojej głowy, znajdującej się w przestrzeni. Uświadom sobie, jak wielką przestrzeń zajmuje tył Twojej głowy, znajdujący się w przestrzeni. A teraz przenieś świadomość do środka Twojej głowy w przestrzeni. Poczuj wielkość przestrzeni, którą środek Twojej głowy zajmuje w przestrzeni. Gdy odpoczywasz, Twoja świadomość w środku Twojej głowy, w przestrzeni. Poczuj energię przestrzeni za Twoją głową, znajdującą się w przestrzeni. Teraz jest czas, abyś przesunął swoją świadomość z kogoś na nikogo, z jakiejś osoby na żadną osobę, z czegoś na nic, z czasu na żaden czas, z przestrzeni i czasu na to, co poza.
Aby stać się świadomością w nieskończonym polu wszelkich możliwości. Aby włożyć własną energię w nieznane. Aby dać sobie więcej możliwości w swoim życiu. Aby tworzyć myślą, stań się myślą. Pozostań obecny. Czy była już ta możliwość istniejąca w polu kwantowym, do której chcesz się dostroić? Teraz czas zmienić swoją energię i przenieść się do nowego stanu bycia, nadając całkiem nowy podpis. Jasny zamysł i podniesiona emocja oddziaływują na materię.
Teraz zmień swoją energię i pozwól ciału odpowiedzieć nowemu umysłowi. Im dłużej odpoczywasz w tym stanie, tym bardziej przyciągasz do siebie nową rzeczywistość. Naucz swoje ciało emocjonalnie. Jakby to było być w tej przyszłości? Teraz. Poczuj to i pozwól, by ciało odpowiedziało nowemu umysłowi. Żyj tym życiem. Jakich wyborów dokonasz? Jakie zachowania wykażesz? Jakie doświadczenia na ciebie czekają? Jakie odczuwasz? Teraz. Żyj tą przyszłością. Zapamiętaj. Tam, gdzie podąża twoja uwaga, podąża twoja energia. Zainwestuj uwagę w przyszłość. Włóż energię w możliwość.
A teraz to, co stworzyłeś, poddaj większemu umysłowi i pozwól zorganizować to w odpowiedni dla ciebie sposób. Czegokolwiek doświadczysz poza przestrzenią i czasem i przyjmiesz emocjonalnie, musi ukazać się w przestrzeni i czasie. Tak działa prawo. Uwolnij swoją świadomość w nieokreślone pole wszelkich możliwości, poza przestrzenią i czasem, stając się nikim, nigdzie, poza czasem. A teraz weź lewą dłoń i połóż na swoim sercu. Pobłogosław swoje ciało. Niech odpowie Twojemu umysłowi, aby pobłogosławić Twoje życie. Nową energię, nową przyszłość, która pełna będzie przygód, aby pobłogosławić Twoją przeszłość, która nauczyła Cię mądrości, aby pobłogosławić moc w Tobie. Teraz na chwilę otwórz serce i podziękuj za nowe życie.
Emocjonalny podpis wdzięczności oznacza, że akceptujesz to, że to już się stało. Im dłużej jesteś wdzięczny, tym bardziej przyciągasz doświadczenie. Wdzięczność jest ostatecznym stanem odbioru. Aby wstać od medytacji tak, jakby na wszystkie Twoje modlitwy już odpowiedziano. Przenieś teraz Twoją świadomość z powrotem do nowego ciała, do całkiem nowego czasu. A kiedy będziesz gotów, otwórz oczy.